Szanowni Państwo, zanim przystąpimy do meritum naszej prezentacji, to w pierwszej kolejności chcieliśmy podziękować panu profesorowi, skoro puentujemy dzisiejsze seminarium, za zorganizowanie, widać, że potrzebnego i wywołanie potrzebnego tematu. To jest pierwsza wa- ważna rzecz, może troszkę mniej ważna. Druga, bardziej ważna rzecz, chcielibyśmy wszystkim paniom znajdującym się tutaj dzisiaj na sali życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego, samych pozytywnych zaskoczeń dzisiaj, a jeśli rozczarowań, to też pozytywnych. Wszystkiego dobrego. I oddaję głos koledze Wojtkowi, przewodniczącemu Zarządu Okręgowego w Gorzowie Wielkopolskim Łowczemu Okręgowemu, który pierwszą część prezentacji wygłosi Państwu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Również przyłączam się do tych życzeń. Jak najbardziej w dniu święta wszystkim kobietom wszystkiego najlepszego. Natomiast spotkaliśmy się tutaj z takiego troszeczkę y, przypadku y, dosyć ważnego. Y, jeśli chodzi o szopa pracza, no, będziemy mieli problem, tak? Y, Brandenburgia, jak widać, sobie z tym radzi. Natomiast y, y, powiem zaraz dlaczego. Y, im jest łatwiej, nam jest troszeczkę trudniej. Y, otóż, y, szanowni Państwo, tak całkiem niedawno szopa mieliśmy na, na liście zwierząt łownych. Na dzień dzisiejszy szop jest gatunkiem I G O, czyli tak naprawdę spod gospodarki niejako łowieckiej został, został wyjęty. To jest pierwsza rzecz. Obligują nas przepisy dotyczące tak naprawdę inwazyjnych gatunków obcych, które są przepisami nowymi, one dopiero raczkują, dopiero tak naprawdę musimy dostosować procedury i, i sposoby chociażby zwalczania tych gatunków do, do tego, żebyśmy byli skuteczni. Druga rzecz to tak naprawdę narzędzia. No, myśliwi posługują się bronią długą centralnego zapłonu. W przypadku Brandenburgii i odłowu mamy możliwość korzystania z broni krótkiej, czyli to, to tak naprawdę uśmiercenie to jest prosta rzecz. Stąd też mało skuteczne są u nas pułapki żywołowne z uwagi na to, że mamy problem z uśmierceniem po prostu tego szopa. Uśmiercanie przy użyciu tylko i wyłącznie broni myśliwskiej, broni długiej, centralnego zapłonu, no rodzi duże komplikacje, dodatkowo odległość sto pięćdziesiąt metrów od zabudowań i tylko działania myśliwych na terenach dzierżawionych obwodów łowieckich, czyli obszarach stricte tam, gdzie możemy cokolwiek robić. Pamiętajmy, że mamy jeszcze obszary miejskie, obszary wyłączone z gospodarki łowieckiej. Tam już niestety, ale myśliwy z tą bronią nie bardzo może, może się przemieszczać. Druga rzecz, dopiero dziewiętnastego listopada doczekaliśmy się rozporządzenia, czyli zmiany regulaminu polowań, która dopuściła używanie termowizyjnych i noktowizyjnych urządzeń celowniczych do polowań na inwazyjne gatunki obce. Dotyczy to także dzika, no ale to rewolucja, która pozwoliła nam po prostu skutecznie pozyskiwać gatunek, który generalnie tak naprawdę tylko, tylko w godzinach nocnych jest aktywny, w dzień on gdzieś tam jest ukryty w dziuplach, w żeremiach, tak jak tutaj także padło, więc, więc jest naprawdę, było naprawdę trudno. No, zaczęliśmy cokolwiek robić. Jeżeli chodzi o działania Na terenie Gorzowskiego, Gorzowskiego Okręgu Łowieckiego. Województwo lubuskie jest podzielone autostradą A dwa na część północną i część południową, jeśli chodzi o krainę naszą łowiecką. Część północna to jest okręg gorzowski, teren byłego województwa gorzowskiego, i część południowa to jest teren działania Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze. I tutaj staramy się wspólnie działać, natomiast oczywiście działamy regionalnie w celu ochrony tych najbardziej cennych krain przyrodniczych. W tym przypadku, jeśli chodzi o nasz okręg, to jest Park Narodowy Ujście Warty. Tu dzięki tak naprawdę staraniom pana dyrektora, no, ta współpraca musi się układać, tutaj nie ma wyjścia, musimy współpracować. A to dlatego, że mamy jeden cel, właśnie ochronę tych naszych cennych przyrodniczo gatunków. Przede wszystkim chodzi o rodzime gatunki, które no niestety szop nam bardzo mocno dziesiątkuje, bądź też ogranicza możliwość, możliwość rozrodu. Na to, na potrzebę dzisiejszego spotkania przygotowałem krótki, krótki slajd dotyczący tych działań wokół Parku Narodowego. Wokół Parku Narodowego mamy tak naprawdę dwa, cztery, sześć, siedem obwodów łowieckich, które stricte graniczą z parkiem. Oczywiście od strony zachodniej mamy tutaj Brandenburgię, natomiast praktycznie strona północna, wschodnia i południowa to są obwody łowieckie, które okalają Park Narodowy. W tym parku prowadzone są działania, o których już pan dyrektor powiedział. Natomiast jak wygląda pozyskanie dwóch gatunków inwazyjnych i jednego gatunku, o którym sobie powiedzieliśmy, o norce amerykańskiej, który tym inwazyjnym nie jest, a że, że powinien, powinien być. Czyli w latach siedemnaście osiemnaście pozyskanie szopa pracza to jest zaledwie czterdzieści sztuk, no osiemnaście dziewiętnaście siedemdziesiąt cztery, dziewiętnaście dwadzieścia niespełna sto sztuk. Podobne pozyskanie utrzymuje się w latach, w ostatnich sezonach łowieckich siedemdziesiąt trzy sztuki. To jest niewiele w porównaniu z Brandenburgą. Natomiast e, musimy wziąć też pod uwagę to, żebyśmy większość sił i środków skierowali na walkę z afrykańskim pomorem świń. No, te odstrzały e, dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy dzików w województwie to też myśliwi, więc e, trzeba mieć świadomość tego, że po prostu ci myśliwi, którzy zajmują się dzikami, no nie zawsze mają czas na to, żeby, żeby zająć się dodatkowo szopem, choć w naszych zadaniach mamy ochronę przyrody ojczystej, a przede wszystkim zwierzyny drobnej, która jest również w regresie poprzez, poprzez tą, tą, tą ekspansję szopa. Niemniej jednak to musimy znaleźć troszeczkę czasu na to, żeby, żeby zadziałać, stąd też no, takie już Myślę, bardziej konkretne działania, jeżeli chodzi o Zarząd Okręgowy w Zielonej Górze. Ja oddaję głos koledze Jackowi, który powie, jak wygląda tu, jeśli chodzi z perspektywy ostatnich działań tutaj na terenie Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze, który no, jest pionierem, jeśli chodzi o pozyskanie szopa w ostatnim czasie. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, troszeczkę inaczej u nas ta statystyka wygląda, a zrobiliśmy ją na przestrzeni trzech ostatnich sezonów, przygotowaliśmy w odniesieniu do wszystkich notabene gatunków drapieżnych, którymi, z którymi mieliśmy do czynienia jeszcze jak były na liście gatunków łownych, tak jak Wojtek wspomniał, od niedawna część z nich jest na liście gatunków inwazyjnych obcych. I widać tutaj ewidentnie są wytłuszczoną czcionką zaznaczone stany, jakie pozyskiwaliśmy szopa pracza, a mówiąc wprost ostrzeliwaliśmy, bo tutaj już padło, doskonale wiemy, z czym się wiąże dzisiaj ochrona em, habitatów i też gatunków e, chronionych, na które wywiera dzisiaj presję ten szop pracz, e, między innymi z odłowem, uśmierceniem bądź odstrzałem, tak? E, mamy przedstawioną statystykę wszystkich gatunków. Zaznaczone i wytłuszczone są na dobrą sprawę trzy, plus podsumowanie. Szop pracz widzimy, jak drastyczny ma wzrost. Myślę, że też on wynika tutaj z tego, że my walkę z A S F-em w dziewiętnastym, dwudziestym roku na dobrą sprawę wyciszaliśmy, bo ilość zredukowanych dzików i ilość, która padła martwych dzików, martwych dzików znalezionych na skutek działania wirusa A S F, pozwolił nam się też zaangażować i przyjrzeć troszeczkę bardziej tematowi związanemu z szopem praczem. Cieszę się, że to, bo to też już padło od pana Georga. Nikt z nas tutaj nie kalkuluje jako myśliwych ani przy A S F-ie, gdzie musimy obrobić naprawdę mnóstwo dokumentacji, zdjęcia, płeć podać, dane współrzędne, gdzie został pozyskany, poważyć, et cetera. Przy każdym dziku, a tak jak Wojtek wspominał, było ich dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy. W chwili obecnej dużą tą uwagę po-, poświęcamy szopowi praczowi i nie mamy z tego żadnej gratyfikacji. Tylko widzimy na co dzień, co się dzieje. Dzięki tej zaawansowanej optyce mamy dzisiaj możliwość spojrzenia na ten gatunek, co on wyrabia podczas na przykład nocą. Tylko w nocy praktycznie jest, e, praktycznie jest, e, zauważalny. Na dobrą sprawę kunę domową, kunę leśną zaznaczyliśmy dlatego, że to są podobne habitaty, a przede wszystkim jeśli chodzi o przemieszczanie się po drzewach, żerowanie na dziuplach, na gniazdach, na nie tylko naziemnych, ale też na drzewnych i tak dalej, to widać, że ta kuna, gdzieś tutaj nam te pozyskanie spadało do dwudziestego trzeciego roku aktualnego, natomiast no szop pracz dosyć mocno ekspansywnie i agresywnie.
Szanowni Państwo, mieliśmy tutaj prelekcję pana dyrektora Parku Ujścia Warty. Ja podaję pewien ewenement. Jest tutaj z nami na sali przedstawiciel koła łowieckiego Orzeł Nowe Miasteczko, dzierżawcy obwodu numer dwieście jeden. Jest to powierzchnia pięciu oddziałów leśnych na dobrą sprawę, w przybliżeniu stu pięćdziesięciu hektarów powierzchni leśnej nadodrzańskiego terenu, e, objęty rzecz jasna ochroną e, czy też strefą obszaru Natura dwa tysiące. Szanowni Państwo, Park Ujścia Warty to jest przeszło osiem tysięcy hektarów z małym, z małym haczykiem. Tutaj na stu pięćdziesięciu hektarach w ciągu czterech miesięcy trzech myśliwych pozyskało, a ja będę mówił wprost, odstrzeliło sto siedemdziesiąt osiem sztuk szopów praczy. Z czym to się wiąże? Na przykład dzisiaj, już za sekundkę Pani Ewo, tylko żebym skończył wątek. Dzisiaj koledzy mi wprost informują, że kaczki w strefie litoralnej nie ma. Krzyżówki i każdej innej, która występowała. Dzięcioły. Szanowni Państwo, następny slajd pokazuje mapę gospodarczą drzewostanu leśną i mamy tutaj przedział drzewostanów dąb przypółkowy nasz rodzimy od stu do stu osiemdziesięciu czterech lat bodajże. To jest ta informacja. Dąb przypółkowy sto czterdzieści dziewięć, dąb przypółkowy sto osiemdziesiąt cztery lata. Są to drzewostany słusznego wieku, często poprzeplatane bardzo starą też sosną, bardzo często dziuplaste, w których żyją między innymi szereg gatunków dzięciołów, które między innymi dbają o to, aby kondycja zdrowotności i żywotności tych drzew była na odpowiednim poziomie. Dzisiaj mam informację wprost, że dzięciołów nie widać, dzięciołów nie słychać, kosów nie ma, ptaków generalnie, jeśli chodzi o całą tą ornitologiczną, e, ornitologiczny temat, praktycznie ucichł. W obszarze Natura dwa tysiące w dolinie rzeki Odry. Nie wiem, czy to jest ewenement tego miejsca. Widzimy na całej rozciągłości tej naszej rzeki Odry plus dużych dopływów, dużych cieków wodnych typu Warta, typu rzeka Bóbr, Nysa, Łużycka, największe zagęszczenie tego gatunku, jakim jest szop pracz. Do analizy i przemyśleń też pozostawiam pewne takie niedopowiedziane rzeczy, bo szop pracz, to co zostało już wspomniane, świetnie pływa, świetnie wspina się po drzewach, tak więc jest w stanie też i uciec przez, przed wszelkim zagrożeniem, jakie ewentualnie na niego czyha. Przepraszam, szanowni Państwo, muszę Wam powiedzieć, że niestety wiąże się też dzisiejsza nasza prezentacja z wyeksponowaniem tego, co miało miejsce w ciągu ostatniego miesiąca, mianowicie pokotów, czyli uroczystego zakończenia polowania w myśl ceremoniału łowieckiego. I tak wyglądał tydzień lisiarza powiatu nowosolskiego z dwudziestego ósmego stycznia trwającego do piętnastego, do piątego lutego. Na podsumowaniu złożyliśmy na Pokocie W postaci uroczystych sygnałów łowieckich oddaliśmy cześć gatunkom, które były złożone w ilości sto trzynaście szopów praczy, sześćdziesiąt sześć lisów, dziewięć kun i jeden jenot. Jest też na sali jeden z kolegów, który koordynuje tą akcję już od siedmiu lat. Stały progres ilości szopów, które składamy, bardzo mocno jest uwydatniony, między innymi podczas tej akcji. Druga akcja, która notabene zakończyła się w miniony weekend, to pierwszy żarski tydzień z drapieżnikiem. Troszeczkę jest to odpowiedź i pomysł na powiat żarski, który bezpośrednio przylega do granicy tutaj z Brandenburgią. Mówimy o wysokości Łęknica, Gubin, aby zobaczyć, jak temat wygląda właśnie w ukierunkowaniu na szopy pracze. Rzecz jasna, ułożone są te gatunki w hierarchii od naszych rodzimych po na końcu złożony gatunek obcy inwazyjny. Szanowni Państwo, ilość lisów to pięćdziesiąt sześć, ilość szopów praczy pięćdziesiąt trzy. Z tym, że muszę powiedzieć o tym, że trafiliśmy na bardzo złą pogodę, która bardzo wyhamowała aktywność szopa pracza w nocy. Do dwudziestego piątego lutego wahały, temperatury były powyżej zera. Nagle było tąpnięcie, spadły poniżej zera i one przez dwa trzy dni siedzą w dziuplach, w norach, tam gdzie znajdują swoją ostoję. Dopiero po kilku dniach obycia się z pogodą wychodzą na zewnątrz. No i rzecz jasna, to co wspomniał Wojtek, termonoktowizja otworzyły nam po pierwsze oczy, umożliwiły nam pozyskiwanie tych gatunków w nocy. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę na okoliczność tą, która zaistniała właśnie w niedzielę na podsumowaniu i pięknie chciałbym dzisiaj też przy okazji tej konferencji podziękować pani doktor Ewie Burdzie, pani doktor Sylwii Jędrzejczak-Grządko, doktorowi Mateuszowi Cieplińskiemu, rzecz jasna pod przewodnictwem profesora, doktora habilitowanego Leszka Jerzaka, za to, że już z tych wszystkich szopów praczy materiał do badań został pobrany, wszystkich pięćdziesięciu trzech, a na miejscu i w miejscu, kiedy były na przykład wypreparowywane yy, chociażby macice, już mieliśmy informację, ile samic dałoby kolejne mioty, czy przyszłoby y, potomstwa na świat. To jest jedna rzecz. I druga sprawa, za, y, po o, y, analizie tych macic też będziemy wiedzieli w stosunku do tego, bo zostały pobrane kęsy, czyli uzębienie, zostały wypreparowane macice. I Pani Ewo, co jeszcze było?
Generalnie zabezpieczyliśmy całe głowy, więc tutaj też Z głównym lekarzem weterynarii będziemy też sprawdzać, czy były chore na wściekliznę na przykład, tak?
Wymazy.
Ale musimy tutaj też mm, rozszerzyć te badania nie tylko o samice, ale o samce w tym przypadku. Pobieraliśmy też łapy, żeby sprawdzić, jakie bakterie i generalnie co mogą przenosić na łapach, bo też mało informacji jest o tym, a wiemy, że jakby dużo czynników patogennych może tam się znajdować.
Dziękuję pięknie za uzupełnienie.
A, jeszcze fragment jelita, z, jelita grubego z zawartością, no żeby sprawdzić jakby te pasożyty wewnętrzne, które, które może przenosić szop pracz.
Dziękuję pięknie. I na to, to, nad czym dzisiaj pracujemy wraz z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska przy współudziale przedstawicieli Instytutu Nauk Biologicznych Uniwersytetu Zielonogórskiego i obydwa zarządy okręgowe, to jest porozumienie, abyśmy mogli po pierwsze, mamy informacje, bo jesteśmy w lesie, jak inni śpią, my jesteśmy w lesie i widzimy, co się dzieje, jak, jakim życiem tętni ta nasza przyroda. Po drugie, jeśli dochodzi do odstrzału, to abyśmy mieli coraz większą wiedzę, ponieważ no to, co padło przy każdej praktycznie prezentacji, ta wiedza jest bardzo ograniczona dzisiaj, a bazujemy w większości na jakichś opracowaniach, które są zza oceanu, niekoniecznie one muszą być spójne z naszymi tutaj, z na, występującymi u nas yy, szopem, czy też gatunkiem. Szanowni Państwo, to jest wyżeł szorstkowłosy, konkretnie ze Słubic, jednego z naszych kolegów, którego na dobrą sprawę, powiem kolokwialnie, wprost może brutalnie, został postawiony krzyżyk nawet przez prowadzącego lekarza weterynarii. Jeden z naszych kynologów do, dotarł do opracowania wespół z, zespół z lekarzem weterynarii z Stanów Zjednoczonych, który mówił, że może dochodzić po zetknięciu się psa i pogryzieniu z szopem praczem, a jak pies pracował podczas polowań na pióro w strefie gdzieś tam trzcinowisk, owszem, doszło do jakiegoś kontaktu. Okazało się, że w ciągu tygodnia pies stracił władność w wszystkich nogach. I na dobrą sprawę reagował, pobierał pokarm, pił i tak dalej. Mam film też przesłany, jak wyglądała jego kuracja. Niestety nie zamieściłem go w prezentacji. W przeddzień przyja- ostatecznego przyjazdu lekarza weterynarii, bo decyzja, jak powiedziałem, zapadła, dotar- jeden z naszych kynologów dotarł do tego opracowania i lekarz weterynarii podjął się dalszego leczenia antybiotykami w szerszym spektrum działania. A do, dochodzono po czasie, dopiero doszedł do wniosku, że sytuacja, która miała miejsce na polowaniu z udziałem tego psa na pióro, mogła mieć wpływ na to, że ten pies tak przechodził chorobę. Oczywiście brakuje tej wiedzy, o której mówimy. Dzisiaj jest wspaniałym nadal aporterem i towarzyszem rodziny tego myśliwego. Szanowni Państwo, Gmina może troszeczkę niewyraźnie, rzut z góry, gmina Lipinki Łużyckie, też to dzisiaj padło, konkretnie miejscowość Lipinki Łużyckie. I tutaj mam pustostan dużej firmy, która dzisiaj nie jest użytkowana, a podczas tego tygodnia drapieżnika w powiacie żarskim myśliwi przy tej firmie widzieli przynajmniej trzy cztery szopy pracze. Potem się okazało w rozmowie z panią wójt tej gminy, powiedziała, że to jest istna wylęgarnia szopów. My nie mamy tam wejścia, mało tego, żaden z nas, ani Wojtek, ani ja nie damy zielonego światła na możliwość strzelania w takich okolicznościach. My broń możemy tutaj przewieźć, ale wyciągnąć jej z futerału nie możemy, a boimy się tego, że zaraz ktokolwiek nas nagra i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli będą zgody na ostrzał redukcyjny, żeby była jasność, szanowni państwo. I mamy tak, tą dużą firmę, gminne przedszkole w Lipinkach Łużyckich i mamy boisko piłkarskie. Tutaj te szopy pracze to jest wszystko w odchodach, między innymi trybunka pi- boiska piłkarskiego. Jak wiecie, szanowni państwo, tutaj toczy się mecz dwudziestu dwóch piłkarzy, a na trybunach toczą się, e, toczy się wyścig, kto więcej wydłubie chociażby słoneczniku, tak? No i wystarczy, że takie ziarko spadnie, ktoś podniesie, a zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o dzieciach. Dla mnie to jest zatrważająca statystyka, trzynaście, a pięć e, za, e, zakończonych zgonami dzieci.
Tak. W Stanach Zjednoczonych, gdzie znają chorobę, a w Polsce nie. Więc to jest problem, że w Polsce ta choroba w ogóle nie jest jakby brana pod uwagę przy diagnostyce, tak? Tu jest problem.
Pustostany, które dzisiaj są bardzo chętnie zasiedlane przez szopa pracza i widzimy to. My w naszych urządzeniach widzimy to w termonoktowizji. Wystarczy, że przebiegnie jedno, wystarczy, że przyłożę termowizor, kamerę termowizyjną i mogę nagrać na film jak na słupie albo gdzieś przy czymś, co emituje ciepło, namiastkę ciepła i jest, siedzi na przykład cała rodzina sześciu, siedmiu szopów praczy. Szanowni pra- Państwo, szop pracz, przyrodnik czy przyrodniczy rozbójnik, to chyba rozstrzygnięcie tego pytania nie nastąpi dzisiaj. Pewien aspekt żeśmy zaznaczyli. Notabene jest to gatunek, paradoksalnie, na tym zdjęciu ostatnim, inwazyjny, obcy obejmujący gatunek inwazyjny, bo to, to jest robinia akacjowa, a siedzi na niej szop pracz de facto już z chorobą skórną, co świadczy o tym, że i mało tego, na pokocie w Lipinkach też były y, położone dwa szopy, które miały już choroby skórne, co świadczy o zagęszczeniu i przekazywaniu, łapaniu tych chorób, od, y, przekazywaniu z osobnika na osobnika. I teraz jak widzieliśmy tutaj norę, gdzie się spotykają, wymieniają, nie wiem co to za bałagan przyrodniczy się tam wytworzył w tej norze, ale nie będę tego nazywał niepolitycznie, natomiast jeśli tam się spotkają gatunki, które nasze rodzime, które nie będą odporne na pewne choroby, to one nie trafiają do lekarza weterynarii, który pomoże kuracją antybiotykową. Także pozostawiam Państwa z tym, z rozstrzygnięciem pytaniem w głowach. Dziękuję za uwagę i też ból.